Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna na YouTubie i na Instagramie Pani od Tarota. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie suby, lajki, komentarze i za to, że jesteście i za to, że spotykamy się na kolejnej prognozie miesięcznej. Tym razem jest to prognoza sierpniowa. Będziemy ją tradycyjnie robić dwiema taliami. Pierwszą sprawdzimy ogólną energetykę, czyli takie zdarzenia i energie, które mogą pracować gdzieś w tle w danym miesiącu, a drugą talią sprawdzimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. Kochani, pamiętajcie, że są to prognozy ogólne, dopasowane do Waszego znaku słonecznego, więc weźcie z nich to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast jeżeli macie pytania do moich kart, bądź woła Was prognoza indywidualna, zapraszam do zapoznania się z ofertą na mojej stronie internetowej. I teraz przejdźmy już do prognozy dla 12 znaków zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych strzelców na sierpień. Dobrze, kochani, to spójrzmy na tę energię dla naszych astrologicznych strzelców na sierpień. Pamiętajcie proszę, że jeden rozkład tarota nie zmieni Waszego życia, ale z jego pomocą Wy możecie. Paź kielichów, siódemka mieczy, dwójka monet, pustelnik. Ten miesiąc może być dla Was trochę poskakany i też, kochani, no jako znak zmienny jesteście dosyć mocno pod obstrzałem w cudzysłowie w sierpniu ze względu na dwa aspekty astrologiczne. Po pierwsze Saturn, czyli planeta, która odpowiada za ograniczenia i wzywa nas do wzięcia odpowiedzialności za nasze życie, za nasze wybory, robi kwadraturę do Waszego znaku, ze znaku ryb. I po drugie Mars, czyli planeta, która jest odpowiedzialna za działanie, za obronę własnych granic, ale też właśnie za walkę, za agresję, robi opozycję ze znaku powietrznych bliźniąt do Waszego znaku. Więc tak jak powiedziałam, strzelcy są trochę pod obstrzałem, natomiast mam poczucie, że dzięki swojemu wrodzonemu optymizmowi i tak sobie z tym wszystkim poradzą.
I tutaj są dwa główne scenariusze. W pierwszej połowie miesiąca warto uważać na wyobrażenia, żeby się na nich nie przejechać jak na skórce od banana, a w drugiej połowie miesiąca strzelce będą potrzebowały dokonać jakiegoś wyboru, natomiast możecie mieć, kochani, poczucie, że ten wybór, którego dokonacie, będzie u Was powodował poczucie osamotnienia. To jest taka ogólna energetyka i patrząc na te karty jeszcze pojedynczo, ten początek sierpnia może się mimo wszystko zacząć całkiem nieźle, bo tutaj mamy pazia kielichów. To mogą być miłe, aczkolwiek ulotne chwile, które warto chwytać. To mogą być jakieś zaproszenia na imprezy i wydarzenia okolicznościowe. Więc kochani, korzystajcie. Ponadto, tak jak powiedziałam, tutaj też warto uważać na myślenie życzeniowe, bo ten paź kielichów, no to jest taka osoba z sercem na dłoni do rany przyłóż, natomiast taka osoba, która ma problemy z realną oceną pewnych wydarzeń i może się potem wkradać właśnie jakieś takie poczucie oszukania tego, że to nie do końca miało w ten sposób wyglądać. I też może się to manifestować przy nastolatkach bądź przy osobach, które są w jakiś sposób niedojrzałe. To mogą być wszelkie historie w stylu wasz nastolatek powie, że idzie nocować do kolegi czy do koleżanki, tymczasem prawda jest taka, że razem z tym kolegą czy koleżanką pójdą na koncert rockowy. Bo tutaj mamy też jakieś półprawdy, przemilczenia właśnie przy dzieciach, przy osobach w typie pazia kielichów. Więc tutaj ważne będzie też dopytywanie, bo to jest trochę taka energia, no jeśli nie zapytasz, to ja Ci nie powiem. Więc kochani, dopytujcie i słuchajcie intuicji, bo w tym drugim tygodniu mogą właśnie być bardzo mocno używane jakieś półprawdy, półsłówka. Tu może być energia fałszu, przemilczenia. Gdybyście się decydowali na jakieś zakupy, to naprawdę warto obejrzeć dany przedmiot ze wszystkich stron, posprawdzać, dopytać, bo tak jak powiedziałam, tutaj pewne rzeczy nie będą nazwane wprost. Tutaj mogą na jaw wychodzić właśnie jakieś przekłamania. To też bywa taka energia jakiegoś cwaniactwa, jakiejś kombinatoryki. I też, drogi strzelcu, uważaj, żebyś to nie ty był tą osobą, która przekombinuje. I to się różnie może manifestować. Czasami stwierdzasz, że taniej będzie kupić coś osobno w częściach niż w zestawie. Czasami kombinujesz, jakby to najkrócej dojechać, a wychodzi jak zwykle. To mogą być różne sytuacje. Natomiast całościowo też w tym drugim tygodniu warto zwracać uwagę na bezpieczeństwo i na poufność danych, zarówno takich danych pracowych, jak i danych przykładowo logowania do bankowości internetowej. Warto uważać, żeby tutaj coś nie wyciekło. To też mogą być jakieś informacje. No, zwracajcie, kochani, uwagę na takie sytuacje, gdzie powierzacie komuś jakieś informacje, coś być może piszecie na jakimś komunikatorze, czy ktoś nie patrzy Wam przez ramię, czy być może ktoś jakoś Was nie podsłuchuje, żeby te informacje nie poniosły się dalej.
Ta pierwsza połowa miesiąca to jest właśnie taka energia unikania konfrontacji, lawirowania i półsłówek. I w trzecim tygodniu sierpnia strzelce mogą nawigować między różnymi opcjami. I znowu to się może różnie manifestować. Być może jeżeli chcielibyście jechać na wakacje, to przejrzycie 700 różnych ofert noclegów. Być może jeżeli przeglądacie oferty pracy, to tutaj będziecie aplikować na bardzo wiele z tych ofert, a przynajmniej wiele z nich przejrzycie, bo to dosłownie jest jak postać, która stoi i żongluje kuleczkami. Tutaj możecie różne opcje przeglądać, natomiast też pod kątem obowiązków zawodowych może się pojawić konieczność dobrania jakichś obowiązków, ale też jakaś okazja, szansa do zarobienia dodatkowych pieniędzy. To jest taka energia, w cudzysłowie, pojawia się dodatkowa fucha, jakieś zleconko, coś krótkotrwałego, co trzeba zręcznie tutaj wmanewrować w grafik. Natomiast całościowo też ta dwójka monet wnosi, że tutaj istotna będzie właśnie elastyczność, umiejętność dostosowania priorytetów po to, żeby maksymalnie dużo rzeczy zrealizować i o żadnej nie zapomnieć. Natomiast to może być też trochę taka dynamika, że strzelce mają już jakąś równowagę i potrzebują dokonać wyboru, zdecydować się na którąś opcję, natomiast być może każda z tych opcji wiąże się z jakimiś kosztami i tutaj strzelce też mogą chcieć opóźniać ten wybór, więc kochani, sprawdzajcie, jeżeli tak będzie, to ta końcówka miesiąca to jest dobry czas na określanie swoich priorytetów, na szukanie we wnętrzu, na określanie swojego własnego wewnętrznego kompasu, swoich wartości, które pomogą Wam właśnie wśród tych różnych wyborów nawigować, bo tutaj mamy pustelnika i on po pierwsze jest o podróży do wnętrza, o właśnie takiej możliwości ustalenia tego, co jest dla nas ważne, a czego już nigdy nie chcemy powtarzać, czy to w pracy, czy w relacjach, czy być może w innych obszarach życia, ale też ten pustelnik pod koniec miesiąca może wnosić, że być może tutaj jakieś kwestie zawodowo-finansowe będą się przesuwać i odraczać. Ponadto też strzelce mogą czuć się trochę osamotnione. Znowu, być może w pracy większość osób jest na urlopie, ktoś jest na zwolnieniu i bardzo dużo pracy spada na Was. Wy się też możecie w tym właśnie czuć trochę tacy osamotnieni w pojedynkę. Natomiast tutaj też jest spora szansa na to, że po prostu jakieś kwestie właśnie być może zawodowo-finansowe będą zamrożone w czasie, coś się będzie odraczać. Ogólnie ten sierpień to też może być taki miesiąc przejściowy, bo tutaj jest sporo wydarzeń astrologicznych, między innymi Merkury, czyli planeta odpowiedzialna za analizę, za komunikację i za wszystkie spływające informacje i decyzje, będzie w retrogradacji, a Merkury w retrogradacji zazwyczaj oznacza właśnie spowolnienia, I kiksy komunikacyjne, nieporozumienia. Więc drogi Strzelcu, weź pod uwagę ten czas na spowolnienia pod koniec miesiąca i być może wykorzystaj go na przemyślenia, na złapanie kierunku. Tak te karty wyglądają. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to tutaj mam nie tyle propozycje umowne, co może Wam dojść jakieś dodatkowe zleconko, natomiast nie wiem, czy jego realizacja będzie od razu możliwa. Też się coś tutaj może przesuwać i opóźniać. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to w tym układzie kart na energetykę ogólną mamy pazia kielichów, czyli prawdopodobnie albo osobę trochę młodszą od Was, albo jakoś niedojrzałą, zdecydowanie taką osobę, bo to może być zarówno mężczyzna, jak i kobieta, która nie do końca będzie różne rzeczy nazywała. Być może to nie jest osoba, która lubi konfrontację, a jednocześnie coś przy tej osobie może nie być wyjawione i ta osoba może w relacjach nawigować między kilkoma innymi osobami. Więc też, kochani, sprawdzajcie, jak ta sytuacja wygląda i z jakimi intencjami ta osoba przychodzi do Waszego życia. No i przede wszystkim słuchajcie intuicji. I spójrzmy na relacje. Szóstka buław, papież, siódemka kielichów. Patrząc na te karty, jest tutaj kilka interpretacji scenariuszy ogólnych na te relacje na sierpień dla strzelców. I pierwsza jest dla singli. Drogi singlu, karty proszą, żebyś tutaj po pierwszej randce nie nakręcał i nie nakręcała się na jakieś poważniejsze scenariusze, czyli po pierwszym spotkaniu unikaj myślenia, no razem zamieszkamy, staniemy na ślubnym kobiercu, będziemy mieli dzieciaki, bo coś takiego jest zarysowane i jest prośba od kart, żeby się w to nie wkręcać. Ponadto tutaj karty też podpowiadają, żeby się jakoś nadmiarowo nie wahać i nie blokować w takim właśnie wahaniu, czy wypada, czy nie wypada, tylko wziąć sprawstwo w swoje ręce, szczególnie jeżeli jakieś spotkania, jakieś aktywności towarzyskie z kimś przypadły Wam do gustu i chcielibyście je kultywować, to możecie wyjść z kontaktem i po prostu dać drugiej stronie przestrzeń do odpowiedzi, zamiast rozważać w głowie różne scenariusze właśnie, a co on myśli, a czy jej się podobało, a czy mogę napisać, a czemu nie mogę napisać. I to jest trochę taki scenariusz. I trzecia też podpowiedź od kart tutaj już ogólnie, że kochani, też warto w sierpniu uważać na to, żeby nie przejąć czyichś opinii jako własne, bo te opinie być może kogoś, kto w relacjach ma więcej doświadczenia, być może kto ma więcej doświadczenia rodzicielskiego, mogą Wam trochę namieszać w głowie, mogą Was wprowadzić w jakąś dezorientację. Tutaj raczej pod koniec miesiąca warto poszukać w sobie, w swoim wnętrzu odpowiedzi na różne pytania, które Was w relacjach nurtują.
I patrząc na te karty pojedynczo, ten początek miesiąca może być fajnej energii i to się pokrywa z tym paziem kielichów. Tutaj naprawdę, drogi Strzelcu, mogą się pojawiać zaproszenia, okazje do wyjścia, możesz się dobrze bawić. To może być też czas, kiedy Ty i Twoja paczka znajomych po 30 spotkacie się na spontanie i będziecie celebrować. To jest oczywiście z przymrużeniem oka, ale to jest taka energia tego, że jest fajnie, że się udało, że tutaj jest jakiś mały sukces w tych relacjach, ale też to jest taka energia, że jeżeli strzelce wyjdą na parkiet, to mogą zbierać różnorakie spojrzenia. To jest dobry czas na wychodzenie z domu, na randki, na poznawanie ludzi, ale też po prostu na cieszenie się tymi relacjami, bo tutaj może być przyjemnie i ulotnie. Natomiast właśnie ta ulotność jest istotna i tak jak powiedziałam, karty podpowiadają, żeby się tutaj nie nakręcać, bo te energie z początku miesiąca właśnie się tą ulotnością charakteryzują i takie wyobrażenie o pewnej stałości może być mylne. I tutaj też, drogi Strzelcu, warto być elastycznym i dostosowywać się do sytuacji, bo nie zawsze zastosowanie tego, co działało w przeszłości, zadziała i tym razem. Ponadto warto też sprawdzać samemu ze sobą właśnie, jakie myśli pojawiają Wam się w głowie, czy to są Wasze myśli, czy właśnie to są myśli, które ktoś Wam jakoś narzucił. No, czasami to też będzie taki scenariusz właśnie, że rozmawiacie z mamą, z przyjaciółką, z przyjacielem i ta osoba ma jakiś pogląd, ma jakieś przekonanie i to na Was wpłynie. I Wy się tutaj możecie też, kochani, nakręcać. Więc warto uważnie monitorować, co Wam się w relacjach pod koniec miesiąca pojawia, żeby właśnie nie dać się temu porwać. I to mogą być różne scenariusze. Czasami to będzie scenariusz pod tytułem aferka, bo ktoś Wam powiedział, że partner czy partnerka nie powinien się zachować w jakiś sposób i Wy jakoś nie przemyśleliście tego i idziecie za tym stwierdzeniem i robicie aferkę, bo się nakręciliście. Ale też przestrogą z tej końcówki miesiąca właśnie jest to, żeby nie zadłużać się w jakichś platonicznych historiach, bo tutaj jest na to całkiem spory potencjał, tylko dać czas tym działaniom, tym zdarzeniom, które mogą się zadziewać później, bo ta końcówka miesiąca jest w jakimś przeciągnięciu czasu i niedookreśleniu. Pod koniec miesiąca w relacjach nie wszystko może być jasne, ale też możliwy jest taki scenariusz, że tutaj pod koniec miesiąca strzelce, chcąc złapać uciekające lato, będą chciały chwycić za dużo srok za ogon i ostatecznie skończą z przysłowiową ręką w nocniku, więc tutaj, drogi strzelcu, też warto się określać, na którą imprezę pójdę i na sztywno zabukować sobie czas w kalendarzu. I kochani, jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj już trochę powiedziałam na początku. Mogą się na początku miesiąca rysować przyjemne, acz ulotne chwile i karty przestrzegają tutaj przed nakręcaniem się na różne właśnie platoniczne scenariusze. Dajcie temu czas, zobaczcie, co z tego wyjdzie. Pamiętajcie też proszę, że jest to energetyka ogólna, dopasowana do Waszego znaku słonecznego, a gdybyście chcieli sprawdzić, jak to jest w przypadku Waszego związku, uzyskać wskazówki od kart, jak można nad tą relacją popracować, żeby ona działała lepiej, czy jeżeli jesteście solo, to sprawdzić, kiedy znajdziecie miłość albo jakie są do tej miłości blokady i co warto zrobić, to zapraszam do konsultacji oferty na mojej stronie. I spójrzmy na pracę. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych strzelców w obszarze zawodowym. As buław, trójka monet, rycerz mieczy. I tutaj jest taka przestroga od kart, żeby przy różnego rodzaju współpracach nie działać zbyt pochopnie, bo może to skutkować przepychankami słownymi, awanturami. Tutaj szczególnie pod koniec miesiąca może być w tym obszarze zawodowym dla wodników taka tendencja do tego, że jakieś awantury, jakieś wykłócanie się, odbijanie piłeczki i słowne gówno burze wiszą w powietrzu. To jest taka ogólna energetyka i patrząc na te karty jeszcze pojedynczo, ten początek miesiąca może wnosić tutaj jakieś zaczątki nowych współprac. Być może wodniki dostaną informacje o nowych projektach, być może same będą inicjowały pewne działania, natomiast tak jak powiedziałam, warto od samego początku uważać i tutaj nie działać przy tych współpracach zbyt pochopnie, stawiać na dobrą, solidną komunikację po to, żeby na koniec miesiąca uniknąć jakichś awantur i nieporozumień. Ponadto też, kochani, w tej początkowej części miesiąca może Was rozpierać energia, robota może Wam się palić w rękach, natomiast też możecie być zdziebełko reaktywni, bo jeżeli przyjrzycie się obrazkowi na karcie, no to as buław to jest jednak pałka, pałką można komuś dać po głowie i to też jest spójne z kontekstem astrologicznym, ponieważ Mars, czyli planeta odpowiedzialna właśnie za działanie, za agresję, za zdobywanie, jest w znaku bliźniąt i robi opozycję do Waszego znaku, więc tutaj możecie być trochę krótsi w reakcjach, możecie przereagowywać, więc warto tutaj monitorować swój poziom napięcia i jakiejś reaktywności i być może od razu kanalizować tą energię właśnie w różnego rodzaju współpracę. Tutaj w tej środkowej części miesiąca w obszarze zawodowym jest pokazane, że działając w grupie osiągniecie więcej niż działając w pojedynkę. Tutaj ważny będzie tak zwany teamwork, praca zespołowa i ta trójka monet wnosi taką energię właśnie, że razem możemy osiągnąć więcej niż w pojedynkę. Natomiast przy trójce monet ważna jest systematyczność i konsekwencja, a także jasna komunikacja, jeżeli chodzi o to, co do kogo należy i co ostatecznie chcemy osiągnąć. I warto o ten równy podział obowiązków zadbać, nie zostawiać tutaj niedomówień, żeby właśnie uniknąć być może pod koniec miesiąca jakiejś nerwowej atmosfery. Ponadto też być może pojawią się dla strzelców jakieś nowe projekty zawodowe, propozycje współprac, które mogą strzelcom wnosić taką perspektywę na podniesienie kompetencji zawodowych. Natomiast znowu warto położyć nacisk na rzetelne dogadanie warunków po to, żeby pod koniec miesiąca o pewne kwestie nie trzeba się było wykłócać. Może być też tak, że dla części osób w tej drugiej połowie miesiąca przy tych współpracach będzie wybijał mężczyzna w typie rycerza mieczy, czyli taki mężczyzna bardzo wygadany, bardzo rzutki, który może bardzo szybko tutaj kontrargumentować, który może podważać jakoś wasze zdanie. Ktoś taki być może będzie tę współpracę z waszej perspektywy, kochani, utrudniał. No to jest taka komunikacja intensywnej wymiany słownej. I tutaj pod koniec miesiąca, drogi strzelcu, jeżeli będziesz chcieć forsować swoje zdanie, będziesz chcieć tutaj iść w jakimś kierunku i będziesz potrzebować z tą osobą porozmawiać, to warto być właśnie uzbrojonym w argumenty, opierać się na faktach i nie dać się tutaj sprowokować do jakiejś eskalacji słownej, bo w tym rycerzu mieczy bardzo łatwo jest o tą eskalację i od słowa do słowa obie strony mogą się zapędzić i odejść trochę od tej merytoryki. To jest taka przestroga. Tak to, kochani, dla Was wygląda i spójrzmy na finanse. Szóstka kielichów, sąd ostateczny, czwórka monet. Patrząc na te karty w finansach, mam poczucie, że główny scenariusz jest taki, że do strzelców może mrugnąć jakaś przeszłość, jakieś przeszłe zobowiązania finansowe i strzelcy mogą się decydować na ich spłatę w środkowej części miesiąca, w związku z czym ta końcówka sierpnia może być trochę bardziej ciasna, może być trochę bardziej pod kątem przytulania pieniążka i tutaj może być dwojako. Z jednej strony być może Wy sami zdecydujecie, że jakieś zobowiązania Wam już ciążą i stwierdzacie, dobra, to ja spłacam tą końcówkę pożyczki czy kredytu i żegnacie się z jakąś kasą, zamykacie jakiś rozdział. Natomiast tak jak powiedziałam, to się może wiązać z tym, że pod koniec miesiąca będziecie funkcjonować oszczędniej. Ale może być też tak, że o jakichś zobowiązaniach zapomnieliście i one w cudzysłowie no nagle Was zaskoczą w tej środkowej części sierpnia, przykładowo ubezpieczenie nieruchomości czy samochodu. Więc jeżeli, drogi strzelcu, masz takie poczucie mrowienia z tyłu głowy, to być może sprawdź, jakich płatności dokonywałeś w zeszłym roku i czy nic Ci tutaj nie umknęło. Ponadto możliwy jest też taki scenariusz, że pojawią się jakieś wydatki związane z Waszymi dzieciakami i też tutaj trzeba będzie z jakiejś kasy wyskoczyć. I też karty przestrzegają przed takim scenariuszem Awantura z dziećmi o zakup czegoś, co dzieciaki by chciały, a czego nie ma w budżecie. Natomiast no, całościowo ta końcówka miesiąca jest w tej czwórce monet, która może wnosić taką większą uważność w gospodarowaniu pieniądzem i też niechęć do wydawania tego pieniądza, jeżeli nie było go w budżecie. Tak ten miesiąc, kochani, w finansach dla Was wygląda. I spójrzmy na wyzwania. Król monet, trójka mieczy, dwójka monet. Patrząc na te wyzwania dla strzelców na sierpień, one mają dwa główne tematy. Pierwszy temat dotyczy osób, które szukają kogoś do relacji. Tutaj, kochani, być może jakiś mężczyzna do relacji w typie króla monet rozczaruje Was, bo będzie grał na dwa fronty i to trochę nas odnosi do tego, co mówiłam w relacjach, żeby nie nakręcać się na różnego rodzaju scenariusze po pierwszej randce oraz że warto sprawdzać intencje osób, które się pojawiają, bo tutaj mogą być jakieś półprawdy, fałsze i przemilczenia. I to jest pierwszy wątek. A drugi wątek dotyczy finansów, że być może tych finansów nie będzie wystarczająco, żeby sobie pozwolić na wszystko, co będzie rozczarowujące i strzelce będą tutaj potrzebowały lawirować między różnymi pomysłami na zagospodarowanie tych finansów. I patrząc na te karty jeszcze pojedynczo, ten król monet może wnosić też jakieś rozczarowania w obszarze zawodowym, być może związane z osobą przełożonego. To może być mężczyzna spod znaku ziemskiego, byk, koziorożec, panna. Ktoś taki być może Was tutaj, kochani, rozczaruje. Ponadto też być może na początku miesiąca strzelce będą oceniały stan swoich finansów i stwierdzą, że no kurczę, no nie jest wystarczająco na bogato w tym miesiącu i trzeba się będzie tutaj zadowolić skromniejszym budżetem. W wyzwaniach w środkowej części miesiąca mamy też jakieś rozczarowania, natomiast w tej trójce mieczy to rozczarowanie bardzo często wynika z jakichś naszych oczekiwań, więc być może, drogi strzelcu, też sprawdzaj właśnie, jakie masz oczekiwania, żeby tutaj uniknąć rozczarowań. W wyzwaniach mamy też dwójkę monet i ona nam wyszła po raz drugi, czyli podbija to, o czym mówiłam w energetyce ogólnej, czyli że w tej drugiej połowie sierpnia strzelce mogą mieć problem z podjęciem decyzji, z wybraniem. I kochani, to mogą być różne, różne scenariusze. Czasami właśnie będzie chodziło o wybór miejsca, w który pojedziecie, żeby jak najlepiej zagospodarować budżetem. Czasami będzie chodziło o dobranie jakichś dodatkowych zadań i na co się tutaj zdecydować. Czasami trzeba będzie wybrać z kilku imprez, na które możecie pójść i jakoś ten wybór może być dla Was problematyczny, by nie rzec niemożliwy. Raczej ta energetyka jest o jakiejś takiej dezorientacji i pewnym staniu w rozkroku. Natomiast no, radą tutaj od kart jest sprawdzenie być może, co jest realne, urealnienie sobie w pewnym sensie i też bycie elastycznym i takie umiejętne żonglowanie priorytetami.
A gdybyś, drogi Strzelcu, miał w tej drugiej części miesiąca właśnie dobierać jakieś dodatkowe zadania, być może pod kątem pozyskania środków, to być może te wyzwania też są o tym, że tutaj coś się będzie przeciągać i odraczać i w ogóle też warto sprawdzić, czy Ty jesteś w stanie te zadania, które chciałbyś i chciałabyś podjąć, wmanewrować w swój obecny grafik i ze wszystkim się wyrobić. Tak, kochani, te karty dla Was wyglądają i tak wygląda cała ta prognoza. Ja jak zawsze dziękuję Wam bardzo za jej wysłuchanie. Dziękuję też wszystkim osobom, które zostawiają serduszka, łapki w górę, lajki, komentarze. Dzięki, że jesteście. Natomiast jeżeli macie pytania do moich kart, czy to o miłość, wskazówki w relacjach, czy zapytania o miłość dla singla, bo taki rozkład też jest, czy być może pytanie, kiedy znajdę miłość, co mogę zrobić, żeby znaleźć miłość, jakie są u mnie blokady do tej miłości, czy być może pytania o pracę albo o hajsy, bądź jakiekolwiek inne pytania, to zapraszam do konsultacji oferty na mojej stronie internetowej. Tymczasem jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.